Witajcie kochane moje, jestem już gotowa do wyjścia, ale słuchajcie, właśnie sobie uświadomiłam, że zaczęłam dzisiaj od nagrywania śniadania, a włączyłam kamerę i nawet nie, nie nagrałam kilku słów przywitania, jak ja to zazwyczaj robię. W związku z tym dogrywam teraz, no bo wydaje mi się, że jakoś tak nieładnie będzie, jeśli zacznę ym, od razu od filmowania. Także witajcie kochane, witam serdecznie i zapraszam na taki bardzo lekki vlog z okresu tutaj poświątecznego, poświąteczno-przednoworocznego. Będzie tak zupełnie na luzie, także zachęcam Was do zrobienia sobie jakiegoś swojego ulubionego napoju, może ulubionej herbatki. Mam nadzieję, że sobie wspólnie miło spędzimy e, czas. Dzisiaj na śniadanie robimy naleśniki. Nie przygotowuję naleśników bardzo często, ale jak już robię, to muszą być takie, słuchajcie, jak mama moja robiła, z dużą ilością nadzienia serowego. My wszyscy lubimy wanilię, więc tak więcej troszkę dodaję. Naleśniki mojej mamy były sławne w całym bloku, więc gdy gotowała, to oczywiście musiała przygotowywać więcej, z tego względu, że cała nasza ferajna dzieciaków wpadała do domu i ze smakiem zajadaliśmy. Czy też tak macie, dziewczyny, że pierwszy naleśnik zawsze idzie na straty? Bardzo serdecznie polecam taką właśnie żeliwną patelnię przeznaczoną do y, smażenia naleśników. Naprawdę doskonale się y, sprawdza, tylko musi być zawsze porządnie rozgrzana. Pokażę Wam tutaj tak uchylę. Wszystko pięknie się naprawdę smaży, pięknie te naleśniki odchodzą. Ja w ogóle tłuszczu na patelnię już nie musiałam dodawać. Ale oczywiście, jeżeli macie problemy z nadgarstkami, no to odradzam, dlatego że patelnia jest dosyć ciężka. Granaty są teraz w sezonie, więc jedzmy je w dużych ilościach, bo są naprawdę cudowne dla naszego serca. Um, no i pamiętajmy o rozgryzaniu pestek, bo olej w nich zawarty jest wspaniały dla naszej skóry, ale nie tylko. Moja mama zawsze jeszcze po nadzieniu tych naleśników i złożeniu w, w trójkąty podsmażała je na masełku, na chrupiąco, a później jeszcze polewała gorącą czekoladą. Ale my już byliśmy głodni <laughs> i poszłam troszeczkę na skróty, ominęłam podsmażanie. No i zamiast czekolady mamy tutaj dużo świeżych owoców i miód.
Szykuję się właśnie na spotkanie z koleżanką, bo mamy taką, słuchajcie, tradycję naszą, że zawsze w przerwie pomiędzy świętami a Nowym Rokiem spotykamy się i staramy się spędzić taką, no, dużą część dnia. Idziemy sobie razem na lunch, gdzieś tam do kawiarni, na wspólne zakupy, pogaduszki. No słuchajcie, taki po prostu babski fajny dzień. I skończyła mi się maskara, skończył mi się mój tusz do rzęs. I słuchajcie, gapa ze mnie, bo ani nie zamówiłam przed świętami, ani nie poprosiłam Mikołaja, w związku z tym, no nie miałam po prostu dzisiaj już nic, nawet mi się nie udało wyskrobać z pojemniczka. I poprosiłam córcię, żeby wyskoczyła szybko do, drogie, do drogerii i mi po prostu kupiła jakiś taki drogeryjny. I powiem Wam, że naprawdę bardzo miło się zaskoczyłam, dlatego że ona mi kupiła tutaj, to jest CoverGirl Lash Blast Clean, czyli zwykły taki drogeryjny tusz do rzęs, z tym, że ten mm, ucieszyłam się, bo jest nietestowany na zwierzętach. No co prawda skład oczywiście nie jest, nie jest tam jakiś, nie jest najlepszy, ale przynajmniej nie jest testowany na zwierzętach i będę go miała jako taki właśnie mój awaryjny tusz do rzęs, ponieważ, słuchajcie, pomalowałam sobie rzęsy. Rzęsy pięknie są rozdzielone, nie są posklejane, takie są mięciutkie. Mam nadzieję, że również będzie się dobrze zmywał. Więc na wypadek, gdybyście właśnie poszukiwały takiego drogeryjnego, słuchajcie, niedrogiego tuszu, to, to ten jest faktycznie udany zakup. Jak widzicie, nie obyło się bez buszowania po sklepach, bo Magi szukała kreacji sylwestrowej, więc ja również co nieco pomierzyłam. Tutaj akurat jesteśmy w Zarze i spodobała mi się bardzo ta czarna spódnica. Jak również ten piękny, różowy, zamszowy top z takimi balonowymi rękawami. I ten piękny, kobaltowy sweter kupiłabym w okamgnieniu, gdyby miał lepszy skład. Niestety przez to, że był gruby i no, plastikowy, momentalnie byłam zgrzana. A szkoda, bo naprawdę fajnie prezentował się i z tymi czarnymi spodniami typu kuloc, i z tymi jeansami. No i słuchajcie, czas wracać do domu. Super sobie czas spędziłyśmy, pośmiałyśmy się e, troszeczkę, także e, i zjadłyśmy dobrego jedzonka, ale grzeczna byłam, nic nie kupiłam w sklepach z ubraniami, nic nie kupiłam. Muszę w ogóle, słuchajcie, e, przejrzeć te moje szafy. Obiecałam sobie, że może jeszcze teraz e, przed końcem roku przez, przez wszystko przejdę, przejdę, dlatego że no niby tak przeglądam, oddaję, przeglądam, oddaję, ale okazuje się, że tam jeszcze tego wszystkiego w szafie jest bardzo, bardzo dużo, więc Ale, ale jeżeli, słuchajcie, widziałyście gdzieś może jakiś taki sweter podobny do tego kobaltowego, tylko z lepszym składem, to koniecznie dajcie mi znać. Tutaj w tym poza kolorem po prostu urzekł mnie krój, bardzo mi się podobały te takie rozszerzane rękawy. No w ogóle tak, słuchajcie, fajnie leżał, no, no, no fajny był. Gdyby nie ten, gdyby nie ten skład i to jak, no niestety, no, no nie mogę powiedzieć, że niewygodnie się czuł, ale taki był, no ten materiał nie był taki bardzo przyjemny, yy, przyjemny na skórze, to, to, to pewnie bym się skusiła. Nawet sobie pomyślałam, że może sobie w przyszłym roku, słuchajcie, jakieś lekcje wykupię, klasy nauki robienia na drutach i może sama sobie bym taki sweter udziergała. Także zdecydowanie coś tutaj do pomyślenia w nowym roku. A teraz jeszcze tylko podjadę do sklepu spożywczego, bo mam kilka rzeczy, które muszę sobie uzupełnić. Wykończyły mi się tutaj w tych ostatnich dniach. No i jedziemy do domku. To szybciutko Wam tylko pokażę, co kupiłam. Takie malutkie pomidorki koktajlowe, z tym, z tym, że one są właśnie tutaj na gałązce. Bardzo lubię, jak są na gałązce. Kupiłam sobie tahini, czyli pastę sezamową. Bardzo dużo używam, świetna, jeśli chodzi o zawartość wapnia, żelaza. Tutaj mam kiełki z brokułów i kiedyś wszystkie kiełki sama robiłam i jakoś tak przestałam i muszę koniecznie wrócić do tego, bo to jest bardzo łatwe, nie zabiera dużo czasu, no i można sobie robić najróżniejsze rodzaje, już nie mówiąc o tym, że po prostu wychodzi o niebo taniej. A tutaj mam jeszcze cebulę. Kupiłam, kupiłam kalafiora, bo moi rolnicy niestety już nie mieli, a ja bardzo lubię kalafiora. A tutaj mamy cornmeal, czyli na polentę, już mi się skończyła, więc kupiłam sobie więcej. Zioła, rozmaryn i szałwia. Tutaj kupiłam pomelo. Nigdy nie jadłam pomelo, słuchajcie, więc będziemy próbować. Jeśli jadłyście pomelo, to dajcie mi znać. Ale jakoś tak przemówił do mnie ten owocek. Tutaj jeszcze mam buraczki, sunchokes, czyli um, jak one się nazywają po polsku? Um, Jerusalem artichoke, czyli karczochy. Karczochy chyba, tak? Tutaj jeszcze mam ginger, śmietankę kremówkę potrzebuję do deseru, czosnek. Tutaj w torebce mam nasionka sezamu, cukinia, musztarda. I jeszcze tutaj mam e, musztardę e, w ziarenkach. Taką, to się nazywa tutaj old fashion. I po czym poznacie Polaka? Po tym, że głodny wchodzi do domu i pierwsze co, to zjada ogromną a, łychę e, kapusty kiszonej. <laughs> I od razu zabiera się za gotowanie zupy. Słuchajcie, dzisiaj, e, dzisiaj tutaj mamy e, ziemniaczki pokrojone w talarki. Najpierw rozgrzałam trochę oleju kokosowego. Na ten olej kokosowy wrzuciłam ziemniaczki pokrojone w talarki. Do tego dodałam cukinię pokrojoną w talarki, półtorej cukinii, żeby tak być ścisłym. I połowę oberżyny pokrojonej w takie, o w takie tutaj widzicie, takie cząsteczki. Akurat na jednego gryza. A do tego teraz jeszcze wrzucę cebulę pokrojoną w takie grubsze, nie wiem, półksiężyce czy coś. O, w takie kawałki pokroiłam cebulę i teraz ląduję do garnka. Oczywiście do tego dałam troszkę soli, pieprzu i taką porządną łychę papryczki gochugaru, bo ta papryczka w moim odczuciu, przynajmniej ta, którą teraz kupiłam, nie jest bardzo, bardzo ostra. Do tego trochę sosu sojowego. Ja używam zawsze tego tamari, bardzo lubię. On po prostu, zwłaszcza w takich szybko gotowanych zupach, naprawdę dodaje takiej głębi smaku. Jeszcze dorzucę marchewkę, jedną marchewkę pokrojoną w talarki. I tutaj mam taką porządną garść, to są chyba takie trzy liście kapusty, zwykłej białej kapusty. Po prostu, słuchajcie, tak w tym liście podarłam. Tylko tą kapustę tak zanurzę w tym naszym wywarze. Uwielbiam kapustę, no, ze względu na jej cudowne właściwości <clears throat> odżywcze, jak również ona, słuchajcie, właśnie tej zupce też takiej słodyczy nada i fajna taka po ugotowaniu nawet, po takim szybkim gotowaniu będzie taka lekko chrupka, super. Smak already, smak już jest cudowny. <clears throat> Teraz tylko doprowadzę do wrzenia i jak tylko zacznie mi się gotować, to będę gotowała przez dosłownie dziesięć minut, tak żeby mi tylko ziemniaki zmiękły. Ach, i jeszcze nie pokazałam, ale tutaj zobaczycie, proszę bardzo, jeszcze wrzuciłam sobie tak mniej, mniej więcej ze szkl-, z pół szklanki czy szklankę ciecierzycy, bo tyle mi się ostało.
I dziesięć minut mi zajęło. Ziemniaczki są e, miękkie, w związku z tym dla kwaskowości dodam sobie tutaj kapusty kiszonej.
I do tego dodajemy sobie troszkę koperku. Ja uwielbiam koperek niemal ze wszystkim. I mamy, słuchajcie, bardzo lekką, lekkostrawną, ale pożywną kolację.
I dodaję ją na samym końcu, no bo ja nie chcę, żeby ta kapusta się dużo, długo gotowała.
Smacznego.
I teraz tylko popróbuję. Dodam jeszcze troszeczkę. Dodam sobie tutaj pasty miso, to jest fermentowana soja. Pasta miso jest naprawdę bardzo zdrowa. Ja mam tutaj bio oczywiście, bo ja chcę uniknąć soi gen- genetycznie modyfikowanej i spryskiwanej. Już wyłączyłam zupełnie tą zupę, bo ja już nie potrzebuję tu nic gotować, ja tylko chcę i tak sobie przez sitko ją tutaj rozpuszczam, bo jakbym taki wielki klamp tutaj wrzuciła do, do, do miski, no to by mi było bardzo ciężko tą pastę rozpuścić. Dobrze, teraz zobaczmy, jak to wszystko tu smakuje. Już powinna teraz być doskonała.
I jeszcze tylko koperek. Ja koperek uwielbiam, także dodaję no niemal do wszystkiego. I w ten sposób mamy szybką, bardzo lekkostrawną, lekką, ale pożywną kolację. Smacznego!
No i nadszedł czas pożegnania. To jest ostatni filmik w tym roku. Nie mogę uwierzyć, że, a, że ten rok tak, tak szybko dobiegł ku końcowi. Wyciągnęłam sobie właśnie moją, e, mój kalendarz i po raz ostatni będę tutaj e, zapisywała jutro e, różne wiadomości, moje refleksje właśnie z roku e, dwa tysiące dwudziestego piątego, e, jaki był, e, moje różne przemyślenia. Dzisiaj właśnie zaraz sobie usiądę i jutro postaram się, żeby to był taki mój czas właśnie e, zadumy, refleksji, przeanalizowania tego roku i jak również Wyciągnę sobie już mój kalendarz na dwa tysiące dwudziesty piąty rok i zapiszę sobie w nim, e, moje marzenia, e, moje cele, e, rzeczy, które chciałabym zrealizować w wieku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Oczywiście będzie to otwarta lista, bo tak jak rok będzie, em, przebiegał, tam na pewno wiele różnych rzeczy będzie dochodziło, kilka rzeczy może będzie zweryfikowanych, wykreślonych i tak dalej. Em, Mam nadzieję, że ten rok był dla Was dobrym rokiem i mam nadzieję, że rok dwa tysiące dwudziesty szósty będzie rokiem jeszcze lepszym. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty dla mnie osobiście był rokiem naprawdę takiego jeszcze głębszego wejścia w siebie, a połączenia się z moją intu-, intuicją. Rok bardzo, bardzo wielu, e, refleksji, jak również rok, w którym, a, myślę, że, e, uczyłam się wielu rzeczy i przygotowywałam się do, właśnie do roku dwa tysiące dwudziestego szóstego i mam nadzieję, że wiele różnych pomysłów, e, e, dojdzie do zrealizowania. Ten nadchodzący rok to, e, będzie rok, e, ognistego, e, konia, także możemy sobie tylko wyobrazić, no, ognisty koń, galop, ciepło, e, energia. Ja naprawdę, e, z takim wielkim, em, entuzjazmem czekam na przyjście naszego nowego roku. A dzisiaj już Wam bardzo serdecznie dziękuję za s-, czas spędzony dzisiaj, ale również za ten cały piękny rok, jaki tutaj razem spędziłyśmy. Miałam ten niesamowity przywilej, że wiele Was zaprosiło mnie do swoich domów, zaprosiło mnie do swojego życia, że naprawdę tutaj taka cudowna więź między nami się wytwór-, wytworzyła, za co naprawdę Wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Ściskam Was bardzo serdecznie, moje kochane, i życzę Wam, żeby ten nadchodzący rok przyniósł Wam, obdarował Was wszystkim tym, a, czego potrzebujecie. Do zobaczenia w nowym roku.